Młode wino, nowe bukłaki.
Ukierunkowania do odnowy życia konsekrowanego.
Zapraszają ksiądz Mariusz Marszałek, Palotyn z Doliny Miłosierdzia.
I siostra Aleksandra Szyborska, uczennica Boskiego Mistrza. Druga audycja z naszego całego cyklu poświęconego dokumentowi Kongregacji do Spraw Instytutów Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego. W poprzednim naszym spotkaniu omówiliśmy logion, młode wino, nowe bukłaki. Cóż to dla Pana Jezusa znaczyło i co oznacza dla życia konsekrowanego dziś. A w tej audycji chcemy prześledzić tę odnowę posoborową, to znaczy co się wydarzyło przez te 50 lat.
No, przede wszystkim autorzy dokumentu wskazują na pozytywne aspekty tej odnowy, a więc zauważają to, co dobrego wydarzyło się po Soborze Watykańskim II. I jako pierwsze, co dla mnie jest takim, no, trochę mnie zszokowało pozytywnie, to fakt, iż docenili styl wspólnotowego rozeznawania. I faktycznie, kiedy patrzymy na życie naszych zgromadzeń przed soborem, no to jednak ten podział na dwa chóry, ten podział na swego rodzaju zakonną elitę, która <laughs> decydowała o przyszłości zakonu, był bardzo wyraźny. Natomiast po soborze wszyscy członkowie instytutu byli zaproszeni do dialogu, do rozmowy, do tego, aby te konkretne wskazania już ojców soborowych wprowadzać w życie swoich instytutów. Wydaje mi się, że jest to dla nas bardzo ważny znak i taka zachęta do pozytywnego przyjęcia zaproszenia papieża Franciszka do przeżycia synodu, również w tym wymiarze zakonnym, abyśmy nie bali się dialogu, nie bali się rozmowy, bo to właśnie podczas rozmowy możemy odkryć te elementy, które są wspólne, te elementy, które dla każdego z nas są ważne i pozwolą nam budować trwałą wspólnotę.
Choć to jest bardzo trudny model, bo z mojego dwudziestokilkuletniego doświadczenia życia zakonnego wynika, że łatwiej jest podejmować ten styl autorytarny. I to dla obu stron, paradoksalnie, ponieważ przełożona woli sama, dlatego że po prostu ona podejmie decyzję i ona to wykona, ale siostry też wolą zrzucić odpowiedzialność na jedną osobę, bo nie muszą wtedy myśleć, nie muszą się zaznajomić na przykład z tematem, bo podejmowanie decyzji przecież wymaga i dialogu, ale także wiedzy z danego tematu.
Ale jest to bardzo mało ewangeliczne tak naprawdę <laughs> i to jest to, o czym mówiliśmy w naszej ostatniej audycji, o sekularyzowanych schematach religijnych. Ten model takiej władzy piramidalnej to jest model, który pochodzi ze świata. Jezus, który objawia się apostołom, przychodzi do wieczernika, staje pośrodku nich, a oni są w kręgu, tam każdy jest równy. To jest model sprawowania władzy w Ewangelii. Piotr nie ma szczególnego miejsca W tym gronie apostołów, kiedy spotykają się z Jezusem. Zobaczymy to również w dziejach apostolskich, kiedy oczywiście jako ten, który przewodniczy Kościołowi, będzie musiał podejmować decyzje, ale one są poprzedzone rozmową. To Paweł mu wskazuje na pewne pola, które wymagają innego spojrzenia na głoszenie dobrej nowiny. A więc ten model synodalny, ten model też zastosowany we wspólnotowym rozeznawaniu ma korzenie ewangeliczne, ale również korzenie zakonne, bo kiedy patrzymy na pierwsze reguły zakonne, tak bardzo szczycimy się, że życie zakonne w Europie postawione jest na fundamencie świętego Benedykta czy świętego Franciszka. A przecież to byli ludzie dialogu. Kiedy bierzemy do ręki regułę świętego Benedykta, to oczywiście pozycja opata jest uprzywilejowana, ale w regule znajdujemy zapis, iż w momencie, kiedy trzeba podjąć decyzję, to każdy ma prawo głosu, nawet ten ostatnio przybyły, ponieważ przez niego również może przemówić Duch Święty. Kiedy mówimy o kapitułach, kapituła jako najwyższa forma władzy zakonnej, no to dzisiaj znowu jest to taka grupka wybranych. Oczywiście są różne modele wyboru, niektórzy są z urzędu, niektórzy nie. Zostawiam bez komentarza fakt, że z reguły połowa i tak jest z urzędu, czyli znowu mamy to przekazywanie władzy w nieskończoność, bardzo światowy model, tak? To znamy to z naszego życia politycznego. Zmienia się nazwa partii, a osoby pozostają te same tak naprawdę. To samo mamy w życiu zakonnym. To nie ma nic wspólnego z Ewangelią. A święty Franciszek w średniowieczu, kiedy nie było internetu, kiedy nie było samochodów i samolotów, zorganizował kapitułę, w której uczestniczyli wszyscy bracia. Kilka tysięcy braci się zjechało, potrafili dojechać, potrafili zorganizować nocleg, wyżywienie i jeszcze potrafili ze sobą rozmawiać.
Żeby wysłuchać nawet tego ostatniego, i tutaj kłania się papież Franciszek ze swoim modelem peryferii.
Dokładnie. Te peryferie to niekoniecznie są jakieś peryferie miast. Wystarczy zobaczyć dom, w którym mieszkam, dom zakonny i zobaczyć, że na peryferiach mojej wspólnoty żyje człowiek, który swoim doświadczeniem, swoim świadectwem życia może mnie ubogacić, może coś ważnego dać dla wspólnoty.
Przypomina mi się taka scena z filmu Ludzie Boga, kiedy wszyscy się zbierają właśnie, żeby ustalić, wszyscy mnisi, czy uciekać z miejsca swojego zamieszkania, czy pozostać z tymi ludźmi, ryzykując życie. I jeden z braci mówi do opata: nie po to cię wybieraliśmy, żebyś teraz decydował sam.
I to jest moment przełomowy tego filmu i w tym momencie tak naprawdę każdy z nich opowiada swoją historię, to jak przeżywa tą chwilę. To jest przepiękny moment, kiedy bracia się wzajemnie poznają, bo widzimy, co się dzieje w ich sercach, ale dochodzą do wspólnego mianownika. Każdy z nas oddał się Bogu, każdy z nas zostawił swoje życie i teraz jesteśmy dla Chrystusa. Od tej pory, to jest przepięknie ukazane w tym filmie, zmienia się zupełnie życie tej wspólnoty.
Wracając do dokumentu, jesteśmy w tych początkowych punktach i widzimy tutaj, że życie konsekrowane jest stawiane bardzo wysoko, jeśli chodzi o oczekiwania. Znaczy oczekuje się od nas, że będziemy jakby takimi mediatorami na tej linii Kościół-świat.
To jest jeden z tych plusów, tych pozytywnych aspektów odnowy, o którym mówią autorzy dokumentu Młode wino, nowe bukłaki, a mianowicie autorzy wydobyli fakt, iż życie konsekrowane, życie zakonne wtedy jeszcze po Soborze Watykańskim II miało odwagę odnaleźć zupełnie nowe miejsce w Kościele i w świecie. O tyle, o ile wcześniej, tutaj sparafrazuję słowa z dokumentu, było zwartą, skuteczną siłą dla życia i misji w Kościele wojującym, widzącym siebie w stałej opozycji wobec świata, o tyle w duchu tej odnowy posoborowej życie konsekrowane jako pierwsze weszło w dialog ze światem. Nie po to, żeby rozmyć jakieś prawdy ewangeliczne, ale aby odkryć wartości pozytywne w tym świecie i zobaczyć przestrzenie, w których Ewangelia może być, a wręcz musi być głoszona, bo wymagają te miejsca ewangelizacji.
Choć jest to bardzo trudne, bo chyba wszyscy zmagamy się z takim dualizmem trochę, z przeciąganiem liny, że chcemy dać coś temu światu, ale jednak ten świat w tym negatywnym znaczeniu, takim jak święty Jan używa, wchodzi do nas i potem się tak gubi, rozmywa takie jasne rozróżnienie. Czy ono w ogóle powinno być, czy to jest jedna rzeczywistość, ten świat?
No, tutaj odpowiem, oczywiście nie jest to dogmatyka, są to tylko moje opinie. Przede wszystkim warto, żebyśmy wrócili do pozytywnej wizji świata, bo my ciągle mamy taką negatywną teologię, czyli wszystko, co jest ze świata, jest złe, wszystko, co jest ludzkie, jest złe. No, kiedy ja biorę Księgę Rodzaju do ręki, to widzę Boga, który za każdym razem, jak coś stwarza, wpada w zachwyt i mówi, to jest dobre. Więc nie wiem, skąd takie przeświadczenie, że to, co jest stworzone, ma być złe. Oczywiście jest naznaczone grzechem, ale pierwotnie jest dobre. I drugi element, sercem chrześcijaństwa jest tajemnica wcielenia. Bóg przyjął ciało. Już używając ostrego języka świętego Pawła, stał się kawałkiem mięsa, czyli jednym z nas. A więc to, co jest ludzkie, nie jest Bogu obce. On to przyjmuje, on staje się, ten potrójnie święty z Księgi Izajasza, staje się człowiekiem. A więc może jest to taka zachęta do takiej teologii pozytywnej, jeżeli chodzi o świat, jeżeli chodzi o człowieka. Oczywiście mając na względzie fakt, że zarówno świat, jak i człowiek doświadczają skutków grzechu pierworodnego, ale pierwotnie są to rzeczywistości dobre.
A co jeśli chodzi o naszych założycieli? Na ile ta wierność ich duchowi musi być taka bardzo literalna? Bo z jednej strony mamy charyzmat założycielski, a z drugiej strony charyzmat założyciela, czyli to, co my dźwigamy na swoich barkach, to, co nas niesie. Często nasi założyciele mieli jakieś swoje formy, ale z drugiej strony mówili, patrzcie zawsze w przód.
To jest temat, który pewnie jeszcze będzie się przewijał w kolejnych naszych audycjach, bo jest szeroko omówiony tutaj przez autorów dokumentu. W skrócie autorzy dokumentu mówią, że nie możemy dogmatyzować doświadczenia naszych założycieli. Wkradł się w nasze życie zakonne swoisty terror założycieli. Jeżeli ktoś wychodzi z jakąś propozycją, z jakąś inicjatywą, no to zawsze jest w rękach przełożonych ten as w rękawie. To nie jest zgodne z charyzmatem. Cokolwiek to oznacza, nie wiemy do końca, ale zawsze wiemy, że ten as przebije każdy argument. Autorzy dokumentu mówią jednoznacznie, że nikt nie ma patentu na interpretację charyzmatu założyciela. Charyzmat założyciela przede wszystkim to jest charyzmat dany konkretnej osobie, w konkretnym kontekście społecznym, w konkretnej epoce historii Kościoła. I charyzmat założyciela zakłada istnienie pewnych charyzmatów szczególnych, które pozwoliły założycielowi zgłębić jakąś tajemnicę Chrystusa i zrealizować to osobiste powołanie w danym kontekście. A więc nie wszystko, co jest zapisane w pismach założyciela, nie wszystko, co czytamy w jego biografii, jest do skopiowania, do zaaplikowania w naszych czasach. Teologia życia konsekrowanego wypracowała jeszcze pojęcie charyzmatu założycielskiego, czyli tego charyzmatu, który zaczyna się krystalizować w momencie, kiedy wokół założyciela pojawiają się pierwsi uczniowie. Osobowości bardzo różne z reguły, ale jednak okazuje się, że znowu jest jakaś wspólna myśl, jakaś wspólna intuicja, jakieś wspólne pragnienie. Dla mnie takim najbardziej emblematycznym przykładem jest historia jezuitów. Kiedy patrzymy na pierwszych jezuitów, to trochę tak <laughs> mówiąc kolokwialnie, każdy z innej bajki. A jednak okazało się, że pewna fascynacja, pewien styl fascynacji Jezusem dla każdego z nich był ten sam. To jest charyzmat założycielski. Potem w ten proces rozeznawania wchodzi jeszcze Kościół, który mówi, no to spiszcie teraz waszą regułę życia. Jeżeli jest zgodna z Ewangelią i nauczaniem Kościoła, to instytucja kościelna zatwierdza. I mamy wtedy charyzmat instytutu, który jest spisany z reguły w postaci prawa własnego.
Ale charyzmat instytutu musi być nieustannie wzbogacany charyzmatami osobistymi. I to jest przyczyna niekiedy upadku wielu zgromadzeń, że te struktury są tak skostniałe, że kiedy przychodzą nowi kandydaci, mają gdzieś zapał, są zafascynowani założycielem, ale chcą ten charyzmat odczytać w danym kontekście społecznym, kulturowym, w danej epoce historycznej Kościoła, no to napotykają różnego rodzaju tamy, napotykają różnego rodzaju bariery i w efekcie ten charyzmat instytutu nie rozwija się, a to jest rzeczywistość dynamiczna. Więc należałoby samo pojęcie charyzmatu dobrze zrozumieć. Taka kwestia formacyjna. Wydaje mi się, że my w zakonach nie rozróżniamy tych pojęć, żonglujemy tymi pojęciami. A druga rzecz, o której mówią autorzy dokumentu, że fundamentem życia konsekrowanego jest Ewangelia i Chrystus. A więc jeżeli szukamy odpowiedzi na pytanie, jak mam żyć jako osoba konsekrowana, to pierwszym źródłem informacji ma być Ewangelia, a dopiero potem myśl, pisma czy biografia mojego założyciela.
Nie bez przyczyny mówi się, że łatwiej jest założyć nowy instytut niż stary zreformować.
Ja jeszcze tylko dodam, bo żeby powiedzieć, że jest to trudne, ale jest to możliwe do wykonania, chociażby sytuację z naszych czasów, zakony, które miały w swoim charyzmacie wykup chrześcijan z rąk innowierców. No, charyzmat, który jest zupełnie nie na nasze czasy. To właśnie dobre rozeznawanie, solidne odczytanie znaków czasu doprowadziło ich do tego, że dzisiaj te zakony się rozwijają i rozumieją, że takim problemem niewolnictwa jest na przykład uzależnienie. I te zakony, można powiedzieć, jeżeli chodzi o wierność charyzmatowi, pozostały wierne założycielom, ale zupełnie zmieniły formę swojej działalności.
O tym jeszcze porozmawiamy i nie tylko o konkretnych instytutach, także o formach życia konsekrowanego, których jest przecież bez liku i było ich bez liku w miarę rozwoju historii Kościoła i życia konsekrowanego. Ale o tym w kolejnej naszej audycji, a za dziś dziękujemy.
Młode wino, nowe bukłaki.
Ukierunkowania do odnowy życia konsekrowanego.
Zapraszają ksiądz Mariusz Marszałek, Pallotyn z Doliny Miłosierdzia.
I siostra Aleksandra Szyborska, uczennica Boskiego Mistrza.